Dzień dobry, witam serdecznie na moim kanale Eliza czyta Tarota. Dzisiaj witam osoby spod znaku byka. Moi kochani, yy, przychodzę do Was z czytaniem z kart Tarota na miesiąc marzec. Jest to czytanie ogólne, w związku z czym nie ze wszystkimi może rezonować, kochani. I jeszcze jedna rzecz. Chciałam podziękować za wszystkie subskrypcje i lajki, kochani. Więc zaczynamy. Marzec, osoby spod znaku byka. Ops. Marzec, osoby spod znaku byka. Moi kochani, wchodzicie do miesiąca marca z kartą Pazia Monet. Widzę tu nowości. Karty sugerują nową ścieżkę, moi kochani. Ym, jak to paź monet? Może to świadczyć o finansach. Jak najbardziej, moi drodzy. I jest tu jeszcze też taka um, sugestia od kart, że y, kochani, jeżeli macie jakieś doświad- y, znaczy jakieś y, wiedzę na jakiś temat, moi drodzy, y, a nie jeszcze dotychczas nie mieliście szans tego wykorzystać, kochani, to być może właśnie w marcu będzie taka szansa, moi drodzy. Jak najbardziej. Wykorzystania swojej wiedzy, tego, czego się wcześniej nauczyliście, wykorzystywania do nowych spraw. Dla niektórych osób to może być do nowej pracy, kochani, jak najbardziej, w nowej pracy, ale zarówno też w pracy dla wielu osób, w której obecnie jesteście, czy w własnym biznesie, będziecie mieć szansę się rozwijać. To są jakby początki i tak właśnie zapowiada marzec rozwój pewnego rodzaju, tak? W sferze, powiedzmy, finansowo-zawodowej. Dalej, kochani, pojawia się Pustelnik. Pustelnik mówi o samotności. I to może być taka sytuacja, kochani, że będzie taki moment w marcu, być może z początku marca, że będziecie troszeczkę czuć się osamotnieni w swoich, powiedzmy, zamysłach, zamiarach, kochani. Tak? Ale pustelnik też mówi o wielkiej mądrości, więc, moi drodzy, jest to bardzo dobre, dobra energia, kochani, bo on już sporo doświadczył i sporo, powiedzmy, wie. Więc połączenie wiedzy z doświadczeniem, kochani, z taką mądrością może bardzo dużo dobrego Wam przynieść. I dalej już jest, moi drodzy, bo to odosobnienie nie będzie za długo trwało, kochani. To będzie taki moment odsunięcia się od zgiełku dnia codziennego, czas na przemyślenie pewnych rzeczy. No powiedziałabym, bardzo dobry taki czas, żeby po prostu połączyć swoją mądrość z wiedzą. Kochani, dalej pojawia się dla Was ósemka yy, buław, która mówi o szybkości, więc z tego eremity, z tego takiego spokoju, odosobnienia może być taka sytuacja, karty sugerują, że zacznie się u Was wszystko szybko dziać. Bo tu też może być tego sytuac- typu sytuacja oczekiwanie na jakieś wiadomości. Może być, oczekujecie na wiadomość z pracy, o pracy, coś w tym rodzaju, kochani. Ale tu już zacznie się w dalszej części marca szybko wszystko dziać. Szybkie działanie, szybkie wiadomości, na które czekaliście, do Was będą dochodzić, kochani. Bardzo pozytywna energia, bardzo pozytywna. I dalszą kartą dla Was jest dziewiątka denarów, która mówi o tym, że będziecie czuć takie wewnętrzne zadowolenie. Taką po prostu pewność nawet powiedziałabym już, bo dziewiątka denarów to już jest taki pewnego rodzaju dobrobyt, kochani. Taka pewnego rodzaju stabilność, moi drodzy. A dalszą kartą dla Was jest Królowa Buław, która mówi, że Wy, kochani, spod znaku byka doskonale wiecie, jak zadbać o swoje życie. Kochani, może czasami trzeba się zatrzymać, Ale generalnie, ogólnie bardzo tutaj karta sugeruje, że Wy doskonale wiecie, co jest dla Was w życiu istotne, moi drodzy. I tu nie tylko chodzi, kochani, o to, bo to jest piękna kobieta, która bardzo dba o wygląd. Ona ma taką energię, ale tu nie chodzi tylko o wygląd. Tu chodzi też o taką wewnętrzną pewność siebie, tak? Że jeżeli, jeżeli była taka sytuacja, że ktoś spod znaku byka stracił taką pewność siebie, to ma szansę w marcu ją po prostu odzyskać, moi kochani. Jak najbardziej. Zobaczymy, co dalej karty powiedzą. Moi drodzy, dalsze karty mówią to tak. Jest tutaj siódemka, pojawiła się siódemka buław, która mówi, że będziecie stawiać jakieś granice w swoim życiu. Moi drodzy, to nie będzie żadna walka, nic, ale po prostu to po pewnych przemyśleniach dojdziecie do wniosku, że swoje życie bierzecie w swoje ręce, prawda, że w zasadzie niepotrzebne wam są jakieś inne doradztwa, macie to wszystko przemyślane, macie nowe możliwości, kochani, i tak właśnie zaczniecie po prostu tak jakby działać po prostu i iść do przodu. I dalej po tej siódemce buław pojawia się dla was as monet, który mówi o tym, że będziecie to sobie jakby tworzyć. To jest tak jakby potwierdzenie tego pazia, że w marcu będziecie sobie tworzyć jakby nową ścieżkę. Kochani, dla jednych to może być całkiem nowa praca i będziecie tam musieli się dobrze zaaklimatyzować. I to jest możliwe, kochani. Dla innych to może być też nowa ścieżka w związku, w małżeństwie. Więc też, kochani, jakaś, ale pozytywna. Kochani, jak najbardziej. To dla jeszcze inne osoby, moi drodzy, mogą dostać na przykład oczekiwane jakieś finanse dodatkowe. Jak najbardziej, moi drodzy. Jest na to szansa. Dalej dla Was pojawia się karta Sprawiedliwość, która mówi o tym, że będziecie zbierać jakby plony, tak? Bo to, co kiedyś żeście zaczęli działać, co po prostu żeście umieli uporządkować, tutaj tą nową ścieżkę, którą, kochani, żeście po prostu tak jakby podjęli nowe wyzwania, to, moi drodzy, macie szansę teraz po prostu w jakiejś tam pod koniec marca już poczuć to, y, te swoje działania, tak? Ale to też może być sytuacja dalej, sytuacja tego typu, kochani, że będziecie czuć trochę zmęczenie, moi drodzy. I powiedziałabym w ten sposób, bo tu się pojawiła czwórka mieczy, która mówi, że należałoby, dobrze by było, karty sugerują, żebyście po prostu, kochani, pozwolili sobie na wypoczynek. Że jeżeli jeszcze jest u Was jakaś sytuacja w życiu, którą należy tak jakby ulepszyć, uleczyć, to należałoby właśnie to zrobić. Mówią właśnie tak karty, kochani, tak sugerują. I tutaj karty też mówią, że wszelkie działania jak najbardziej, podjęcie nowych wyzwań jak najbardziej, powiedzmy stawianie granic jak najbardziej. Ale tutaj też będzie Wam potrzebny wypoczynek, kochani, żeby uwolnić myśli, żeby po prostu zapanował w Waszym umyśle taki spokój, który, kochani, pozwoli Wam na nowe wyzwania, bo tu pojawiła się dalej dla Was karta mm, koła fortuny. Zobaczymy, kochani, zaraz, co ona chce przedstawiać. Tutaj wyciągniemy jeszcze dopowiedzenie, bo koło fortuny to są niespodziewane rzeczy. Niespodziewana odmiana losu, kochani. To jest właśnie koło fortuny, ale ono samo jako tako niewiele znaczy. Zobaczymy, co w tym układzie dopowiemy jeszcze do tego koła fortuny. Kochani, drugi raz królowa buław, która mówi, jak to buławy, o działaniu, o pewności siebie, czyli ta pewność siebie, takie wewnętrzne poczucie własnej wartości, kochani, będzie Wam towarzyszyć w marcu. A jeżeli, moi drodzy, tak jak mówiłam wcześniej, ktoś stracił to, to, tą takie poczucie własnej wartości, to ma szansę odzyskać. Moi drodzy, nowe działanie, bo tu się pojawił as buław, nowe sytuacje, nowe możliwości, możliwość odzyskania i utrzymania takiej chęci do działania, kochani. Bo tu jest sporo buław, moi drodzy. I, kochani, na koniec pojawiła się dla Was karta kochanków, która mówi o tym, moi drodzy, O miłości przede wszystkim mówi, ale mówi też o wyborach, że będzie trzeba wybrać coś. Jeżeli by chodziło o sprawy związkowe, moi drodzy, to by się, można tak to odczytać, że jak ja to widzę, że tu jest u Was w Waszym życiu, u niektórych osób, ktoś trzeci w Waszym związku. Ktoś, kto Wam przeszkadza, moi drodzy. I tu karty sugerują, żeby po prostu tą osobę odsunąć, moi kochani. Albo dla innych osób, na przykład, które są na etapie poszukiwań i na przykład mają dwie, dwóch partnerów do wybrania, czy dwie partnerki, bo i tak się może zdarzyć. Kochani, to będziecie musieli wybrać. Ale z tego właśnie wynika, że musicie, kochani, wybrać i podjąć pewnego rodzaju działania, które przyniosą Wam satysfakcję i możliwość zrealizowania się w swoim życiu w taki sposób, w który będziecie zadowoleni. Moi drodzy, ja bardzo dziękuję i zapraszam na następne czytanie. Do widzenia. Nie wiem.